Nie wiem, co wy z tą Waj zrobiliście.
Przypominam, że to ty masz 11 deadów.
No, ale ja je dałem już po 3.
Ja je dałem Caritasowi.
Słoik
Oddałem 1% swoich.
O!
Jak ja bym oddał 1% swoich deadów, to by im nawet na chleb nie starczyło.
Gdyby Krzysiu oddał 1% swoich deadów, to by całe dzieci w Etiopii by wyżywił, kurwa.
Jeszcze byś zbudował basen.
A wiesz, czym wypełniłbym ten basen?
Gównem.
Łzami każdego pierdolonego midła, którego rozjebałem.
Cześć to.
Tym bym to wypełnił.
Kazik z nami się bawi.
O, Kazik! Teraz jest tak klik na fleszach, nie?
3, 4 i...
Ja mam za 80 sekund. Piękna inicjacja.
Chłopaki, jesteście najlepsi.
Kto wygra mecz, przyjaciele wygrają mecz.
Ja pierdolę. I pomyśleć, że ty tak naprawdę masz kurwa jakąś karierę muzyczną.
Czy ktoś mówił, że śpiewam?
Ja polecam matchup po prostu. Bierzesz se Kennena, bo myślisz, że pójdziesz na jakiegoś tanka, nie? Dostajesz Eza. Ach. Po prostu to jest taki zawód, to na pewno każdy zna. Po prostu sięgasz po ciasteczko i patrzysz, a ciasteczko z czekoladą, ale bym se opieprzył, jesz? A to chuj, rodzynka, czaisz? To jest dokładnie to samo.
Kurwa, czy ja, kurwa, Mateusz Makowski wezmę jakieś killa, ty kurwa. Pierdolej go jebana psia mać, ty skurwysynu.
Ograł.
Ograniczymy przeklinanie.
Kupa, gówno, jebany cwelu. Kurwa!
Ready for battle. Fatality.
Jakie walenie w tubę, nie? To było jakieś gwałty z tej strony, nie?
Dobry skok, Krzysiu.
Fajnie i podpalił mnie Blitzcrank.
<laughs> Jesteś drzewem, jesteś łatwopalny.
Zabawne, kurwa.
Ona ma many jak lodu. A nie wiem, czy zauważyłeś, jesteśmy w dżungli. Chyba. To jest taka dżungla, nie dżungla.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Nie wiem. <laughs> Bo to tak dżungla
Jesteśmy na bocie!
Ale w dżungli w sensie środowisko. Klimat.
Snape ginie.
Kurwa, dzięki, czaisz.
Czaisz, to tak jakbyś, ja nie wiem, to był taki mega spoiler, to tak jakbyś komuś Biblię zaspoilerował. Jezus, to taki miły chłopiec, mam nadzieję, że nic mu się nie stanie. O, stary.
Powiem ci, Filip, co zrobisz. Tu postawisz warda, skoczysz do niego, zrobisz kopajkę w naszą stronę tego i po nim.
Kopajkę.
Dobra.
Kipi chyba wszystko nagrywa.
Weź powiedz, że pozdrawiasz matkę, nie?
Kurde!
<laughs> Dobrze, dobrze, Kipi.
Powiem tak, plan był dobry.
Ej, ale prawie wyszło.
Smok jest elo, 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 smok jest elo. Gdzie on jest?
Kurwa, Ignite, Ignite, kurwa. <laughs> Nie jebać tą grę. To jest rypanie w dupę, nie? Po prostu kurwa aż krwawi ten anus.
No, chodźcie to!
<laughs> Nie, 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 Rudy.
Jaki smite poszedł.
A summoner has disconnected. Defeat.